Witam, witam i o zdrowie pytam. Ja mam na imię Mariusz, a ty jesteś na kanale Odmładzanie na surowo. Dzisiaj zajmiemy się skutkami ubocznymi chemioterapii. Ukazały się najnowsze badania, które potwierdziły to, co widzieliśmy już od zawsze, że przyjmowanie chemioterapii czy robienie radioterapii niestety powoduje olbrzymie spustoszenie w naszym ciele, ale dodatkowo wywołuje również tak zwane przerzuty czy powstawanie raka w zupełnie innych miejscach. Najgorzej jest w przypadku raka u kobiet, raka piersi, nawet o 70% wzrasta ryzyko powstawania raka w innej części ciała po przeprowadzeniu chemioterapii. Dlatego bardzo ważne spotkanie, obejrzyj to, ponieważ takich informacji prawdopodobnie nie dostaniesz od onkologa, ani w zasadzie nie usłyszysz ich nigdzie. Generalnie przemysł farmaceutyczny upewnił się, że takie informacje do Ciebie nie docierają, a kiedy dostaniesz diagnozę rak, nowotwór, to masz się bać i przyjmować jak najszybciej to, co dla Ciebie przygotowali. Najpierw zajmiemy się statystykami. Nie wiem, czy wiesz, ale w 2020 roku w Polsce stwierdzano około 165 tysięcy nowych przypadków nowotworów, czyli nowych przypadków nowotworów około 165 tysięcy. A teraz mówi się o tym, że do roku 2030 ta liczba wzrośnie nawet do 200 tysięcy i więcej. Także mamy do czynienia z czymś, co w gigantycznym tempie wzrasta. Doliczamy oczywiście do tego turbonowotwory, które rozwijają się w gigantycznym tempie, które są związane oczywiście z czymś innym, ale nie o tym dzisiaj. Niestety te nowotwory przez ostatnie 30 lat zaczęły dziesiątkować ludzkość. Ja pamiętam czasy, kiedy na całą szkołę, a było nas pewnie z 1000 albo i więcej uczniów, było ze 3, 5 może uczniów, którzy mieli rodziców chorych na nowotwory. Dzisiaj jest to 3, 5, a nawet 10 osób na jedną klasę. Także zmieniło się całkowicie oblicze nowotworów w Polsce. W grupie poniżej 50 roku życia w przeciągu ostatnich 30 lat aż o 79% wzrosła ilość nowych zachorowań i niestety aż o 27% mamy wzrost zgonów ze względu na zmiany nowotworowe. To jest przed 50. Także młodych ludzi. Coś, co dotyczy nas wszystkich. Na świecie oczywiście te liczby są dużo gorsze, ale też trzeba o tym powiedzieć. 19 milionów nowych przypadków rocznie w 2020 roku, a 10 milionów zgonów w 2020 roku. To oczywiście rośnie co roku, ale dane nie są tak szybko uzupełniane. Natomiast w 2040 roku oczekiwana ilość nowych przypadków rocznie ma wzrosnąć aż do 29,5 miliona nowych przypadków nowotworów. W 2040 roku ilość zgonów ma wzrosnąć do 16 milionów 400 tysięcy rocznie. Także olbrzymia ilość osób, całe państwo, można by było powiedzieć, odchodzi rocznie na nowotwory.
Co jest najdziwniejsze, przez ostatnie 5 lat, w momencie kiedy wzrasta gigantycznie ilość nowych przypadków nowotworów, wydaliśmy biliony dolarów dla firm farmaceutycznych, przekazaliśmy na badania nad nowotworami. Biliony dolarów popłynęły na wszystko, co było z tym związane. Oni to badają, badają i non-stop badają. Non-stop chcą znaleźć jakiś sposób na raka. Biliony również wydaliśmy rocznie na rzekome leczenie nowotworów, a przypadki rosną i zgony również. Dlaczego zatem wysyłamy tak olbrzymią kasę dla Big Pharmy? Przecież to powinien być jakiś taki zdrowy rozsądek. Ludzie powinni przemyśleć, zastanowić się nad tym, co my robimy jako ogół. Czy my naprawdę nie jesteśmy w stanie tego zatrzymać? Nie jesteśmy w stanie się przebudzić z tego snu? Nie wiem, czy wiesz, ale w 2018 roku chemioterapia była przepisywana w 58% przypadków nowotworów. Do 2040 roku jest oczekiwany wzrost nawet o 50%. Co to oznacza? Jeszcze więcej bilionów dolarów dla firm farmaceutycznych. Radioterapia, jak również chemioterapia, to jest podstawowe po prostu leczenie. Jak to jest możliwe, że non-stop korzystamy z czegoś, co po prostu nie działa? Ja nie potrafię tego zrozumieć. Natomiast nowe badania, pod spodem wkleję linki do tych badań, pokazały, że jeśli jesteś wystawiony na radioterapię, rośnie ryzyko powstawania innego raka, jak również chemioterapię. Jest to skutek uboczny, czyli powstanie nowotworu poza tym, który już masz. Poza tymi skutkami, które masz już do tej pory, czyli utrata włosów, owrzodzenie jamy ustnej, uszkodzenie nerwów i mięśni, ryzyko infekcji, problemy z płodnością, problemy jelitowe, zniszczone ciało czy niedożywienie. A zatem, czego oczekuje pacjent, kiedy idzie do lekarza, kiedy źle się czuje, kiedy choruje, kiedy leci mu krew? Oczekuje uzdrowienia, tak? Co w zamian otrzymuje? Otrzymuje chemioterapię, radioterapię, czyli nowotwór w innym miejscu, plus dodatkowo zniszczone ciało oraz totalne osłabienie. Tacy pacjenci po chemioterapii często nawet nie przeżyją tych wszystkich dawek, ale nie żyją zbyt długo niestety, ponieważ jakby oczekiwanie jest, że chemioterapia jest bardziej dzisiaj skuteczna, że jest bardziej zaawansowana, że oni już wiedzą, że przecież tyle badają te wszystkie zmiany nowotworowe, a to się okazuje figa z makiem, jest coraz gorzej, coraz więcej osób niestety z tego tytułu odchodzi. A co mamy w zamian? Jeśli tylko pacjent by się dowiedział, bo niestety pacjent się o tym nie dowie. Nie mamy takiej informacji jako alternatywy. Lekarz dzisiaj nie przekazuje żadnych alternatywnych opcji dla takiego pacjenta. To jest oparte o strach, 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 jeszcze w totalnych, fatalnych warunkach. Generalnie płacz, rozpacz. Im szybciej utniemy, wytniemy, tym szybciej No właśnie, co szybciej? A można zupełnie inaczej. Znamy od ponad 80 lat metodę Gersona. Metoda Gersona, która jest piętnowana w internecie. Dlaczego? Ja tego nie wiem, ale wiem, że działa. Zadziałała dla nas, zadziałała dla milionów osób na świecie. Ja mam nadzieję, że wiedza Gersona, który opracował to w taki prosty bardzo sposób, sokoterapia, czyli wyciskanie soków na świeżo z warzyw i z jabłka, jak również lewatywy z kawy, uratowała życie. Niestety on stracił swoje, został otruty, ponieważ Big Pharma bała się jego rezultatów, a dzisiaj to napiętnują w internecie, nawet dokładnie nie można o tym powiedzieć. Jest to wpisane na liście zakazanych tematów. Wyobraź sobie, nie można o tym mówić. Albo na przykład protokół dr Budwig, który też znamy od ponad 70 lat. Doktor między innymi przypisywała swoim pacjentom olej lniany na twarogu. I ja wiem, że my nie polecamy twarogu, ale jeśli ktoś chciałby leczyć się w taki sposób, jak dr Budwig zalecała, no to przecież jest cały protokół. Pijesz olej lniany na twarogu i zdrowiejesz. Następny sposób, zmiana stylu życia. Dlaczego nikt o tym nie rozmawia? To chodzi o głównie wprowadzenie warzyw. To chodzi o to, żeby pacjent zrezygnował z dotychczasowej diety, żeby zaczął się ruszać, żeby zmienił swoje środowisko. Jeśli faktycznie chcielibyśmy pomóc pacjentom onkologicznym wyjść na prostą, to potrzebujemy im powiedzieć o zmianie stylu życia. Nowotwór został przez nich wywołany, to oni stworzyli ten nowotwór i mogą z niego wyjść, po prostu zmieniając swój styl życia. Sulforafan i inne siarki z kapustnych mają przecudowne badania, również wkleję je pod spodem, które pokazują, jak działają wspaniale na nasz organizm, ucinając na przykład połączenia krwionośne, które doprowadzają pokarm do zmian nowotworowych. Ale to, co naprawdę działa i w ostatnich latach zostało w wielu badaniach udowodnione, to jest tak zwany post przerywany, czyli jedz mniej, zjadaj jeden, maksymalnie dwa posiłki w ciągu dnia. Od tego zaczęliśmy w 2017 roku. Cały czas staramy się Ciebie uczyć. Już dzisiaj inni o tym opowiadają. Mówią o poście przerywanym 16:8, a nawet i mniej. Najlepiej, żeby to było w przypadku, kiedy jest nowotwór 22:2 lub 23:1, czyli jeden posiłek zjadasz, który jest pełen warzyw, mnóstwo siarek, które będą niszczyć nowotwór, które będą odcinać doprowadzenie pokarmu, a nie chemioterapia, radioterapia, która zniszczy cię, po prostu doprowadzi cię do grobu, ale tak naprawdę również pełny, a nawet pełny post wodny, na który cię serdecznie zapraszam w dniach od 1 do 10 marca. My będziemy pościć. Mam nadzieję, że do nas dołączysz. Niezależnie od tego, czy masz już stwierdzony nowotwór, czy możesz mieć, warto pościć. To są sposoby, które działają.
Te, o których dzisiaj mówiliśmy, mają olbrzymie skutki uboczne. Nie da się uratować każdego człowieka na świecie, ponieważ wiele osób jest po prostu przestraszonych i nie docierają do nich proste informacje. Zmień dietę, zacznij spożywać więcej warzyw, zacznij się ruszać, zrób sobie lewatywę, zrób sobie post. Pójdą i tak. Pójdą, bo ktoś ich nastraszył, bo ktoś im nagadał. Pod spodem wkleję linki do tych badań. Mam nadzieję, że to Cię uświadomi. No bo co nam jeszcze pozostało? Jedynie podzielić się z innymi. Mam nadzieję, że to zrobisz. Zapraszam Cię do tego. Dzięki za wszystkie paluszki, serduszka i do zobaczenia już jutro. Cześć!